Jesteś właścicielem Toyoty bądź Lexusa i kojarzysz ten wspaniały dźwięk, który wydobywa się z tego samochodu? Pomożemy Ci rozwiązać ten problem dzięki naszemu urządzeniu ZenBox Pro. Zostań z nami! Jak zapewne wiecie, Unia to nie zawsze dobre, ale też i złe pomysły. W tym przypadku do samochodów trafiła cała masa obowiązkowych funkcji, które nie do końca działają tak, jak powinny działać. W tym przypadku genialny system R S A, czyli system, który rozpoznaje znaki i notorycznie pika. W przypadku Toyoty i Lexusa jest bardzo, ale to bardzo źle zaimplementowany i masa właścicieli tych pojazdów się notorycznie skarży na to, że jest to po prostu ultra irytujące, ponieważ odczytuje znaki, które wcale nie należą jako ograniczenie. Są to znaki postawione z boku przy jezdni, a te samochody non-stop pikają o wszystko, o przekroczenie prędkości, o linię i tak dalej. Implementacja tych systemów jest naprawdę bardzo, ale to bardzo zła, dlatego wyszliśmy naprzeciw tym oczekiwaniom i stworzyliśmy urządzenie ZenBox Pro, które raz na zawsze rozprawia się z tym problemem. Systemy oczywiście zostają włączone, notyfikacja wyświetla się na desce rozdzielczej, aczkolwiek nie ma tego irytującego dźwięku i nie trzeba o tym pamiętać. Dzięki temu Wasze auto znów jest przyjemne w eksploatacji, mimo tego, że jest nowe, to przestanie w końcu pikać i zacznie robić to, co powinno robić, czyli jeździć i dawać radość Wam, czyli klientom z jazdy nowymi samochodami, jakim jest chociażby ten nowy, ta nowa Toyota Land Cruiser. Dobrze, teraz zobaczcie sami, ile trzeba naklikać w nowej Toyocie Land Cruiser, aby wyłączyć system R S A, czyli powiadomienie o znakach. Więc wchodzimy w ustawienia, pierwsze OK. Jesteśmy w ustawieniach i teraz klikam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tu muszę OK przytrzymać dłużej. Znowu wejść OK. Tutaj. I to już się pogubiłem teraz w liczeniu, ale to jest dobre piętnaście razy, aby mieć wyłączony system R S A, a nasze urządzenie ZenBox Pro robi to automatycznie za każdym włączeniem zapłonu, bez wiedzy, bez komplikacji. Pełen sukces. Jeśli Ciebie też irytuje notoryczne pikanie Twojego samochodu, wbijaj na naszą stronę zen myślnik box kropka pro, tam znajdziesz ceny i dostępność dla każdego samochodu. Jeżeli nie ma rozwiązania do Twojego samochodu, napisz do nas wiadomość przez formularz i w bardzo niedługim czasie znajdziemy taki samochód, zrobimy pomiary i dopasujemy nasze urządzenie do Twojego samochodu.